Dzień dobry Państwu i zapraszam do podcastu Wspólny Świat, magazynu Wszystko co Najważniejsze. Ja nazywam się Mateusz Krawczyk i mam dzisiaj wielką przyjemność rozmawiać z panią Beatą Pawlikowską, podróżniczką, pisarką, dziennikarką.
Dzień dobry.
Wielka i wielka radość i wielkie podziękowanie, że znalazła Pani dzisiaj dla nas czas, bo cóż, czasy wyjątkowe. W jednym magazynie Wszystko co Najważniejsze, w jednym numerze mieliśmy taki artykuł okładkowy profesora Luca Ferrego, który napisał, że żyjemy w najlepszych możliwych czasach. No i skupiał się głównie na, na Europie i na postępie technologicznym, który, który odkryliśmy. To było, to był dwa tysiące dwudziesty rok. Od tego czasu mnóstwo rzeczy się zdarzyło.
Ale czy wspomniał przy tym postępie technologicznym, że ludzie stali się od niego uzależnieni?
No właśnie, co pani myśli o, o, o tej tezie? Czy, czy faktycznie można powiedzieć, że żyjemy w najlepszych możliwych czasach? I kto właściwie żyje w tych najlepszych możliwych czasach?
Powiem panu, że na to pytanie nie ma dobrej odpowiedzi. To znaczy, jest dobra odpowiedź, ale nikt się z nią nie zechce zgodzić, chyba że pozwoli mi pan ją dokładnie wyjaśnić.
Bardzo proszę.
Więc można powiedzieć, z punktu widzenia naszej wygody jako ludzi, tak, żyjemy w najlepszych czasach. Mamy bezpieczne domy, które nie przeciekają, możemy się schronić przed zimnem, możemy się schłodzić, kiedy jest nam za gorąco. Kiedy chcemy coś zjeść, to mamy pod dostatkiem wyborów, bo żywność jest ogólnie dostępna i jest tania i każdy ma w domu zapas jedzenia. Jakiegokolwiek, ale ma. I przyzwyczailiśmy się do tego i dla nas jest to już pojęcie całkowicie instynktowne. Automatycznie myślimy w taki sposób, że jeżeli jest mi w życiu wygodnie, to znaczy, że żyję w najlepszym ze światów.
Mhm.
Tylko że co z człowiekiem robi wygoda? Zamienia go w nieczłowieka. Zamienia go w istotę, która przestaje pragnąć, przestaje się rozwijać. Niech Pan zwróci uwagę na to, że wraz z rozwojem cywilizacji, wraz z rozwojem technologii i wraz z tym, że staliśmy się najlepszym ze światów, czyli najbardziej wygodnym ze światów i najbardziej przyjemnym ze światów, dlatego że rozwój cywilizacji poszedł też w taką stronę, żeby dostarczać nam jak najwięcej przyjemności. Nie skupia się na rozwoju duchowym, nie skupia się na różnych innych formach wzbogacenia życia, ale skupił się na dostarczaniu nam przyjemności oraz zapewnieniu nam wygody na co dzień.
I jeżeli spojrzymy na to z pewnej perspektywy, to okaże się, że żyjemy w świecie ludzi, którzy zostali przyzwyczajeni do tego, że życie musi być łatwe, proste, tanie, że jeżeli napotykamy na jakiekolwiek problemy, to jesteśmy bardzo nieszczęśliwi i przestajemy sobie umieć radzić z tymi problemami. Więc, już kończę, to, że mamy taki rozwój technologiczny oraz skoncentrowanie się na dostarczaniu sobie przyjemności, urosło wraz z rozwojem depresji oraz innych chorób cywilizacyjnych, takich jak choroby serca, cukrzyca, nowotwory i tak dalej. Więc myślę, że nie żyjemy w najlepszym możliwym świecie, ale żyjemy w najbardziej wygodnym świecie, jaki kiedykolwiek był.
To jest też pytanie, odwiedziła Pani wiele krajów, była Pani w wielu miejscach i kiedy ja słyszę, żyjemy w najlepszych możliwych czasach, to się tak zastanawiam, kto to mówi i, i w jakim kontekście, bo no, teraz mamy, przecież nie możemy oczywiście abstrahować od tego, w jakich momentach żyjemy, oczywiście e, chociażby mówiąc o wojnie na Ukrainie.
No tak, czy y, y, mama dwojga dzieci, y, która żyje w budynku bombardowanym przez Rosjan, zgodzi się, że żyjemy w najlepszym ze światów?
To jest też pytanie, czy my czasem nie żyliśmy troszkę do, dotąd i pandemia, zacznijmy od pandemii, a później dojdźmy do wojny, nie, trochę nam nie przypomniała, że żyliśmy trochę w Europie w świecie iluzji, e, ogrodzeni twierdzą, a, a ten świat tam troszkę w innych relacjach funkcjonował.
Mhm. trzydzieści lat temu po raz pierwszy pojechałam do Ameryki Południowej, po raz pierwszy pojechałam do dżungli amazońskiej i zamieszkałam z Indianami i to był dla mnie szok kulturowy. I oczywiście na początku patrzyłam na Indian z punktu widzenia europejskiego i współczułam im, że oni nie mają tego, co my mamy.
Mhm.
A potem im dłużej mieszkałam z Indianami, bo wracałam do dżungli amazońskiej co rok, na kilka tygodni, i kiedy z ich perspektywy spojrzałam na Europę, to zaczęłam współczuć ludziom, którzy żyją w Europie i tego nie widzą.
Współczuć tych chorób cywilizacyjnych, tego, tej wygody.
Współczuć tego, że żyjemy w takiej iluzji, że żyjemy w takim świecie, który karmi nas nieprawdą i namawia nas do tego, żeby budować więcej tej nieprawdy.
Mhm.
A człowiek bardzo chętnie przyzwyczaja się i przywiązuje się do iluzji, które tworzy na swój temat. I jesteśmy tak skonstruowani, to też z, Z takiego czysto fizycznego, fizjologicznego punktu widzenia mózg jest tak zaprojektowany, żeby unikać trudności i żeby unikać zmiany, dlatego że każda zmiana, którą mamy w życiu, wymaga mnóstwo energii, a głównym zadaniem mózgu jest oszczędzanie energii. Więc raz, że trudno w życiu wprowadzać jakieś zmiany, a dwa, że mózg przyzwyczaja się do tego, co przyjemne i chętnie odruchowo to wybiera. Na tym też polega mechanizm uzależnień. Więc jeżeli żyjemy w świecie, który nieustannie podsuwa nam nowe substancje albo nowe czynności, które wywołują takiej, takie uderzenie przyjemności, to bardzo łatwo przyzwyczajamy się do tego i żądamy tego coraz więcej. I jeżeli przyzwyczai się Pan do tej przyjemności i ja Panu powiem, że to jest dla Pana złe, to będzie Pan na mnie bardzo zły, że ja tu próbuję coś zmieniać, a przecież jeżeli to jest dla mnie tak przyjemne i ja tak tego pragnę, to dlaczego miałbym się tego pozbywać?
Kiedy rozpoczęła się pandemia COVID dziewiętnaście, od mojego przyjaciela z, z jednego z krajów afrykańskich usłyszałem takie zdanie, że cóż, no może teraz sobie o nas przypomnicie. W kontekście takim, że świat nagle się okazał coś, co wydawało się kompletnie nieprzewidywalne, nagle okaże się, że, że dzieje się tak, że trochę, trochę poczujecie tego życia, które jest, jest na krawędzi, jest, jest ryzykiem. Co się zmieniło od pandemii COVID dziewiętnaście? Czy to jest faktycznie tak, że zmieniliśmy się trochę, czy jeszcze bardziej się zabunkrowaliśmy, uznając, że od tego świata jeszcze trzeba dalej odejść?
Powiem Panu, że ja wiedziałam, że to się kiedyś zdarzy. Dlatego, że jeżdżąc po świecie i widząc, w jaki sposób ludzie traktują ziemię, jak traktują zwierzęta, jak traktują środowisko naturalne, to wiedziałam, że, że nie ma takiej możliwości, żebyśmy dalej szli w tę stronę i żeby nic się nie zdarzyło, żeby nas zatrzymać.
Mhm.
Ja wtedy żartowałam, że być może lwy na sawannie już się umawiają, w jaki sposób zrobić rewolucję i obalić ludzi na ziemi. Na całe szczęście lwy tego nie zrobiły, tylko zrobił to niewidzialny wirus, wywołany oczywiście działalnością ludzi w stosunku do zwierząt. Myślę, że, myślę, że ludzie łatwo zapominają o różnych rzeczach, ale na pewno zmieniło się kilka takich rzeczy, o których będziemy pamiętać. Na przykład to, że można pracować w domu i że na przykład nie trzeba codziennie spędzać dwóch albo trzech godzin dojeżdżając do miejsca pracy. To kiedyś, tak, bo nawet, albo autobusem, bo gdyby ktoś panu powiedział trzy lata temu, że połowa firm na świecie będzie pracowała w trybie zdalnym, to byśmy wszyscy powiedzieli, przecież to niemożliwe, jak człowiek pójdzie do domu, to nie będzie pracował, tylko będzie odpoczywał.
Dojeżdżając samochodem.
Trzeba patrzeć na niego, trzeba go kontrolować, a nagle się okazało, że można i że ludzie pracują i że nawet pracują bardziej efektywnie, kiedy nikt nie stoi im nad głową i nie sprawdza, co zrobili.
Teraz jest cała dyskusja na temat dochodu podstawowego i wszystkich innych ewentualnych zmian na rynku pracy. Myśli Pani, że w tym kierunku zmierzamy? To będzie trwała zmiana, czy jednak
Myślę, że, myślę, że spotykanie się, ale to też, bo to otworzyło też niesamowicie nowe możliwości. Gdybym chciała dzisiaj, mogłabym pracować na Hawajach, mieszkając w Polsce, co trzy lata temu też nie było możliwe i właściwie nikt nawet o tym nie myślał, nie wyobrażał sobie, ale dzisiaj, niezależnie od tego, gdzie jestem na świecie, zdalnie mogę pracować w dowolnym miejscu. To jest niesamowite.
e, wojna w Ukrainie, mamy ciągle tlący się konflikt w Etiopii, mamy Jemen, mamy Syrię, mamy Demokratyczną Republikę Konga. I, i poznaje Pani ten świat już, już, już lata, w wielu miejscach Pani była. E, idziemy w złą stronę? Znaczy, czy to jest, to jest takie częste pytanie, czy, czy teraz jest naprawdę tak źle, czy może zawsze tak było? Zawsze tak było, czy, za, czy teraz zmierzamy w złą stronę? Czy faktycznie robi się niebezpiecznie na świecie?
Myślę, że zawsze tak było. Czekam na taki moment, kiedy ludzie się obudzą i kiedy przestaną myśleć pieniędzmi i przestaną myśleć zyskiem, bo myślę, że każda wojna gdzieś w jakimś swoim źródle ma strach przed czymś, że coś mi zostanie zabrane, albo że będę miał za mało i zaczynam kierować się gniewem wobec innych ludzi, przemocą, a każda przemoc zawsze wywołuje więcej przemocy. Więc myślę, że wojny można zatrzymać nie potępiając tych, którzy te wojny toczą, tylko tworząc w samym sobie, to może dziwnie zabrzmi albo zabrzmi naiwnie, ale taka jest prawda, tworząc w sobie więcej miłości. Miłości rozumianej jako życzliwość, chęć czynienia dobra i chęć wybaczania innym. I teraz nie mówię o tych, którzy czynią wojnę, tylko mówię o tych, którzy są dookoła mnie i którzy naciskają czasem moje czułe punkty. I tacy, którzy robią coś takiego, co wywołuje moją urazę albo co kłuje moją ambicję. Dlatego, że to wszystko są Cechy człowieka, który zachowuje się w sposób reaktywny, czyli kiedy coś się dzieje, to ja reaguję i odpowiadam lękiem, albo gniewem, albo obrażeniem, albo wycofaniem. A chodzi o to, żeby wobec samego siebie, wobec innych ludzi, tych, którzy są najbliżej dookoła mnie, wobec zwierząt, tych, które są blisko dookoła mnie, żeby wobec tych wszystkich istot na co dzień trenować dobro i życzliwość. Dlatego, że nie ma większej siły niż dobro i życzliwość. Więc gdybyśmy wszyscy się umówili, że nie zmieniamy świata, bo są rzeczy, nie mogę pojechać do rezydencji pana Putina i zapytać go, o co mu chodzi z tą wojną, tak? Więc są rzeczy, na które nie mam wpływu, ale to, co robię w moim życiu wobec tych, którzy są najbliżej, wszystkich istot, które są najbliżej, ma nieprawdopodobnie wielką siłę, która szerzy się jak fala i zagarnia następnych ludzi.
Trudno jest coś takiego osiągnąć, jak przyznaję, kiedy myślałem, co może się takiego stać, że, że inaczej trochę zmienimy ten nasz lifestyle, to pomyślałem sobie, no to już jakby od zawsze dużym problemem, no mi są troszkę bardziej znane kraje afrykańskie, był problem turystyki takiej bardzo komercyjnej i bardzo nastawionej na cóż, nie można tego nazwać szacunkiem czy zainteresowaniem inną kulturą czy innymi ludźmi. I teraz ja tak pomyślałem, no gdzie teraz wyjechać? Znaczy ciężko znaleźć miejsce, jest takie przekonanie, że jakby ciężko znaleźć bezpieczne miejsce, następuje pewna taka regionalizacja. Czy następuje, czy faktycznie jest tak, że został trochę ukrócony przez pandemię, ale także przez to...
Czy myśli Pan, że mówi się teraz, że świat jest bardziej niebezpieczny niż był? To próbuje Pan powiedzieć?
Czy tak jest?
Ale nie, tak, czy taka panuje opinia?
Wydaje mi się, że, to, że, że tak.
To wspaniale, to dobrze, to dobrze. Dlatego, że dzięki temu ludzie przestaną deptać wszystkie miejsca na świecie, które już są zadeptane dla, przez turystów, a kiedy turyści zaczynają gdzieś przyjeżdżać, to zawsze pojawiają się tam ludzie, którzy chcą zrobić na tym pieniądze. Wycinają las, zaczynają stawiać tam hotele, coraz więcej ludzi przyjeżdża i to miejsce już przestaje w ogóle istnieć. Jest tylko oazą turystyczną, pełną hoteli, basenów i restauracji. Więc tak, zostańmy przy tym. Świat jest niebezpieczny, proszę Państwa. Lepiej pojechać w Dolinę Roztocza, albo w Gorce, albo do Słowiańskiego Parku Narodowego i chodzić po wytyczonych ścieżkach i zachwycać się przyrodą w Polsce.
Miałem kiedyś taki jeszcze na zakończenie jeden komentarz, że jedynym sposobem, żebyśmy my w Europie, tutaj szczególnie to był do nas skierowany, skierowany argument, zmienili też trochę w tym świecie, to jeśli przyjmiemy styl życia, który jest na globalnym południu. Pani była przykładowo wśród Indian amazońskich. Czy, czy wyobraża sobie Pani, żeby to, co Pani, to, co Pani żyła, ten, zaczynając od pierwszego Pani, pierwszych, pierwszej Pani, pierwszego zdania, było możliwe, że my możemy z własnej woli żyć w taki sposób?
Nie. Dlatego, że jesteśmy zbyt przyzwyczajeni do wygody.
Nie jest to kwestia, że trzeba przeżyć, zobaczyć i wtedy nabieramy perspektywy, bo cóż no.
To się może zdarzyć tylko wtedy, kiedy zostanie nam odebrane to, co mamy. Dlatego, że człowiek, który zacznie oglądać telewizję, nie będzie chciał przestać oglądać telewizji. Telewizja jest uzależniająca. Człowiek, który zacznie pić łatwo dostępny alkohol, nie będzie chciał z, z własnej woli przestać pić alkoholu. Człowiek, który zacznie jeść słodycze, czekoladę, ciastka, torty dostępne we wszystkich sklepach, nie będzie chciał z własnej woli przestać jeść cukier, bo cukier jest uzależniający. Jeżeli coś jest uzależniające, to nie ma takiej siły wewnętrznej woli, żeby po prostu powiedzieć sobie, od dzisiaj nie będę tego chciał, bo będę wciąż tego pragnął.
Ale jeśli świat jest niebezpieczny, coraz bardziej niebezpieczny, podróże lepiej, lepiej nie, bo to też no jakby oczywiście no turystyka, ale to też no jakby podróże mają też ten aspekt y, dla tych bardziej wrażliwych być może y, z dala od, od, od tego komercji uwrażliwiający w pewien sposób.
Bardzo.
Nie, nie ryzykujemy, że staniemy się pozbawionym empatii, empatii społeczeństwem, czy, czy krajem, czy cywilizacją.
Bardzo. Jednym z najlepszych sposobów, żeby nauczyć się empatii, jest czytanie książek. Nie, serio. Dlatego, że kiedy czytam o życiu ludzi, którzy, na przykład ja teraz czytam opowiadania Jacka Londona i jestem pod tak totalnym wrażeniem, dlatego że on opisuje życie na dalekiej północy, poszukiwaczy złota i to był, to, to było tak trudne miejsce i ci ludzie, to był koniec dziewiętnastego wieku, więc oni mieszkali w drewnianych balach, jedli z cynowych naczyń, za jedyne oświetlenie mieli świeczkę z złoju. I kiedy człowiek czyta o tym, jak wyglądało tam życie i jak oni musieli walczyć o przetrwanie, to jak najbardziej poszerza mu się empatia, poszerza mu się wiedza o świecie. Bo przecież jeżeli ktoś wyjedzie do kurortu w Meksyku i, be, i spędzi w tym kurorcie tydzień albo dwa tygodnie, albo nawet miesiąc, nie wychylając tego kurortu nosa, bo nie zna języka i boi się, bo przecież Meksyk, o Meksyku mówi się, że jest niebezpieczny, czego to zależy od miejsca, ale ja byłam w Meksyku wiele razy sama i wspominam to miejsce bardzo przyjemnie.
No to ktoś, kto spędzi w tym kurorcie miesiąc, to czy wróci bardziej empatyczny do Polski? No chyba raczej nie. Więc takie prawdziwe podróże, kiedy jadę i odkrywam, ale mam też w sobie wtedy szacunek i gotowość do tego, żeby zobaczyć to, czego nie znam i uszanować to, czego nie znam i nie rozumiem, bo należy to do innej kultury.
Przypomina mi to argument pojawiający się wiele razy w książkach Ryszarda Kapuścińskiego, który bardzo krytykował podejście, przyjeżdżasz do kraju i nie poznajesz go tak naprawdę, bo nie spędzasz czasu z ludźmi. Zakładam, że to jest też w części, powiedziała Pani o książkach, zadanie dziennikarza, zadanie reportera, żeby ten świat przedstawić.
Tak, tylko że kiedy czytamy relację reportera z danego miejsca, to przejmujemy jego sposób widzenia. A gdybyśmy byli tam osobiście, moglibyśmy odebrać to miejsce zupełnie inaczej.
To był podcast Wspólny Świat. Pani Beato, serdecznie dziękuję za interesującą rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Cóż, podpisujemy się w pełni z, za rekomendacją czytania książek, bo to jak najbardziej droga do empatii. To był jeszcze raz podcast Wspólny Świat. Ja nazywam się Mateusz Krawczyk. Miałem przyjemność rozmawiać z panią Beatą Pawlikowską, dziennikarką, pisarką, podróżniczką.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za wysłuchanie.